W związku z tym, iż gra Daymare, czyli coś, co początkowo miało być fanowskim remake'iem Resident Evil 2 jeszcze z czasów, kiedy Capcom oficjalnie nie zapowiadał tego, że będzie miał swój remake Residenta 2, tak właśnie powstawało coś jak fanowski remake tej gry. A niestety, stety, niestety, po interwencji Capcomu, który w końcu ogarnął, że wypadałoby własnoręcznie samemu zrobić takowy remake, a projekt musiał zostać może nie tyle co usunięty, co bardzo pozmieniany. To już nie mógł być remake Residenta 2 robiony przez fanów, to musiał być kompletnie inny projekt, jeżeli twórcy właśnie tego czegoś chcieli móc skończyć ten swój projekt, to nad czym siedzieli. A Daymare wyszedł już jakiś czas temu na pecety. Na Steamie ogólnie jest wersja demonstracyjna, którą sobie obadałem na potrzeby tego materiału. Więc jeżeli macie dostęp do komputera, który jest w stanie to odpalić, to jak najbardziej Was zachęcam, no bo warto sobie to sprawdzić. Demko oczywiście jest darmowe. A tutaj w ogóle wielkie sorki za średni gameplay, ale tak jak mój laptop ogarniał tego Daymare'a jeszcze w miarę okej, tak kiedy już włączyłem program do nagrywania, zaczęło się robić słabo, ale mam nadzieję, że jest to zdatne do oglądania. A czemu o tej grze właściwie wspominam? Otóż tak, w kwietniu, czyli mniej więcej miesiąc po premierze Resident Evil 3 Remake, Daymare będzie miał również swoją konsolową premierę, a dokładniej ukaże się on na PlayStation 4, gdzie wyjdzie w wydaniu fizycznym w pudełku, które zamierzam kupić, a także wyjdzie na Xbox One, gdzie ma dostać tylko wersję cyfrową. O pudełku w tym momencie nic nie wiadomo jeszcze, może coś się zmieni, trzeba sobie po prostu śledzić temat. Ale tak, właśnie z tej okazji zapoznałem się z tą wersją demonstracyjną Daymare'a i o niej troszeczkę poopowiadam, czy właściwie jest na co z perspektywy gracza konsolowego czekać. I tutaj już praktycznie od samego początku czuć pewne inspiracje serią gier od Capcomu, a powiedzmy, że już sam wstęp, sam początek, sam intro dokładniej, chyba miałem je nagrane, więc wam tutaj podrzucę w tle.
Requesting the evacuation of all remaining personnel. Code Blue, repeat, this is a Code Blue emergency. Please respond, anyone, please. My name is Rebecca Jordan. I'm a doctor at the Aegis Medical Facility on the North Fall Islands. We have a problem of some magnitude here. There's a situation in the building that requires... There's been a terrible mishap. I think we've been exposed to some kind of gas, a corrosive agent that latches onto the lungs, warping people from the inside. Can anyone hear me? For God's sake, please!
A samo intro bardzo przypomina to, co się, tak jak się zaczynał pierwszy filmowy Resident Evil. Czyli wiecie, mieliśmy jakieś laboratorium, jakąś korporację, gdzie się wirus przedostał, też wydostał, a następnie zaczął zamieniać wszystkich pracowników w zombiaki. I tak samo się zaczyna w sumie Daymare, więc tutaj chyba nawet nie ma co mówić o pewnej inspiracji, co po prostu o delikatnym rzynaniu z Residenta. A jeżeli chodzi już o gry z Resident Evil, to oczywiście mamy ten wirus zamieniający w zombiaki, no ale To się tu musiało pojawić. Mamy korporację Hades, dokładniej to formację komandosów, najemników, że tak powiem. Taki odpowiednik Stars i bardzo czuć, że Hades miał być Starsem, tym bardziej, że jedną z grywalnych postaci. W demku ogólnie była jedna grywalna postać, w pełnej wersji są trzy. A to w demie graliśmy postacią najemnika, żołnierza dokładniej, a który chyba mocno jest inspirowany Hankiem, którego doskonale znamy z serii Resident Evil na przykład. A więc tu bardzo czuć te wszystkie, że tak powiem, smaczki, to jest dobre słowo, zapożyczenia z serii Resident Evil bardzo są tutaj widoczne. Ale czy to jest aż takie złe? Po prostu, wiecie, więcej Residenta nigdy nie, w teorii nigdy nie jest złe, tak? Więc tutaj jeszcze mu Daymare'a nie skreślał. Ogólnie klimacik tego, co miałem okazję w demku zobaczyć, był naprawdę spoko. Całość była dość mroczna, dość naprawdę klimatyczna ta atmosfera, jakieś tam wrażenie robiła. Mimo iż za bardzo po mieście nie dane mi było się przechadzać, gdyż w ogóle podobno spora część Daymare'a dzieje się w mieście, wiecie, Raccoon City. A tak ja bardziej łaziłem w jakiejś fabryce, w jakimś laboratorium, a to też już jakieś tam wrażenie robiło. Można było delikatnie poczuć, co będzie miała pełna wersja do zaoferowania. A wydaje mi się, że można trochę mieć do zaoferowania, gdyż ten klimat, ten mrok faktycznie był spoko. Delikatnie można było czuć się jak w Rezydencie, więc to jak najbardziej okej. Tylko niestety gameplay leży moim zdaniem po całości. Może nie jest to jakiś niegrywalny krab, co po prostu ja bawiąc się z tym demkiem, ogólnie go nie skończyłem, ale bawiąc się tam przez jakiś czas z tym demkiem, ja czułem się, że gram po prostu w grę średnią, maksymalnie średnią, że gram w takiego typowego, budżetowego średniaka. Wiecie, to jest taka gra, którą wy na przykład możecie wyłowić w jakimś koszu z promocjami z Biedronki. To takie właśnie odczucia po sprawdzeniu demka Daymare'a miałem. Jeżeli chodzi o sam movement postaci, to to już nie jest, wiecie, taki tank controls, jak to miało na przykład miejsce w oryginalnym Rezydencie dwójce, czy jakimkolwiek innym oryginalnym Rezydencie. Jest to troszkę bardziej dynamiczne, nasza postać troszkę żwawiej biega, aczkolwiek te ruchy widać, że to robiła grupka zapaleńców, a nie jakieś mega super doświadczone studio zajmujące się grami. Jednak czuć, że jest to po prostu produkt robiony sobie z pasji, tam po godzinach. Takie rzeczy się mimo wszystko docenia, to jest spoko, ale jednak czuć, że to nie jest taka, że tak powiem, pełnowartościowa, może nie pełnoprawna, ale pełnowartościowa gra po prostu. Jak to w Rezydentach miało miejsce, tak samo w Daymarze ma oczywiście miejsce. Również będziemy rozwiązywać różne zagadki. Już w sumie praktycznie pierwsza zagadka, którą musiałem rozwiązać, no troszkę nad nią siedziałem. Tutaj faktycznie czułem się jak w tych Rezydentach, gdzie pojawiały się, wiecie, na przykład bodajże w trójce, tak, w trójce było takie mieszanie chemikali, żeby zrobić jakiś tam środek chemiczny.
A i tam faktycznie trzeba było klikać na klawiaturce w komputerze w grze, żeby sobie jakieś tam rzeczy dopasować, żeby to zrobić. Tam faktycznie troszkę się z tym siedziało w Rezydencie. Dość podobna zagadka jest na początku Daymare'a, na początku demka Daymare'a. Też z nią trochę siedziałem, ale dodatkowo oczywiście tak samo w demku i w pełnej grze mam jakieś szukanie kart dostępu. No wiecie, klasyka rezydentowa. Co chcieliście spokojniejszego rezydenta, z tego co widzę w Daymarze również będzie miał miejsce, czyli właśnie te momentami irytujące zagadki, jakieś szukanie kart. No, tak jak w Rezydencie, tak samo jak jest i to w Daymarze. I o co mi właściwie chodziło, jak powiedziałem, że gameplay leży, skoro teraz mówię, że właściwie jest to spoko? Otóż dość mocnym trzonem tej gry, takim, że tak powiem, filarem, mimo wszystko jest walka, a walka w Daymarze jest naprawdę moim zdaniem, w moim odczuciu bardzo słabo zrealizowana. Otóż po pierwsze absolutnie nie czuć siły broni, a do dyspozycji miałem jak na razie pistolet, który w sumie można powiedzieć, że to nawiązuje do Rezydenta, gdyż i w Rezydencie pistolet, i w Daymarze pistolet to jest taki bardziej piździk na komary, który za wiele nie robi. Absolutnie nie czuć jego siły, tak samo jest tutaj właśnie. Ale tak samo z karabinu tutaj mi się strzelało kompletnie bezpłciowo, kompletnie, że tak powiem, generycznie. Może to kwestia tego, że grałem w to na PC-cie, tak? Czyli grałem na myszce. A dla mnie strzelanie na myszce kompletnie obdziera jakiekolwiek FPS-y z duszy. Ja w ogóle nie jestem w stanie w takie coś wczuć za bardzo. A więc może tu jest problem, a może Daymare faktycznie ma problem i nie zaimplementowano tego strzelania tak, jak zaimplementować się powinno. Z takich bardziej pierdółkowych rzeczy, takich drobnych elementów, aczkolwiek bardzo wpływających na odbiór tak klimatycznego tworu, jest dźwięk wydawany przez tą broń. Otóż to strzelanie, czy jakiekolwiek odgłosy, jakie będziemy słyszeć strzelając w coś, wiecie, jak pocisk uderzający w coś, są chyba najlepszym słowem będzie dziwne, to po prostu jest dziwne. Tutaj, jeżeli udało mi się to uchwycić na gameplayu, to wam po prostu to podgłośnię na moment. Jest to po prostu dziwny dźwięk, to nie jest w żaden sposób naturalny. Dość mocno mnie to wybijało z rytmu gry, co mnie troszkę zaskoczyło, bo mówię, to jest taki mały element, taka mała pierdółka, a jednak dość mocno mi wpłynęło na odbiór tej produkcji. A dodatkowo mamy w cholerę mało amunicji. I ja wiem, że to ma być survival horror. Ja wiem, że w Rezydentach oryginalnych, przynajmniej 1-2, nie było tej amunicji za dużo, ale jednak nie byliśmy bezbronni. Na pewno w części drugiej, którym się Daymare inspirował, którym Daymare miał początkowo być, to w drugim Rezydencie tej amunicji nigdy nie było na tyle mało, żebyśmy nie mogli walczyć z zagrożeniem. A w Daymarze nawet strzelając headshoty, tutaj ogólnie to lamienie na gameplayu jest spowodowane mocno tym, że mi FPS-y spadały przez to, że nagrywałem jednocześnie, a demko Daymare'a jeszcze sobie sprawdzałem później i wcześniej, przed tym nagrywką, a i faktycznie nawet strzelając w głowę przeciwnikom, My bardzo szybko się wystrzelamy, tej amunicji bardzo nam szybko zabraknie, a bez amunicji jesteśmy praktycznie bezbronni. Ba, ja tego demka nie skończyłem głównie przez to, że ja nie byłem w stanie odpędzić się od wrogów, mimo że tam był jeden, dwa zombiaki. Tak one są strasznie wytrzymałe, w ogóle strzelając im kilka kul w głowę, one nadal potrafią na nas iść. W pewnym momencie potrafią do nas zacząć biec, a jest to przeciwnik, z którym się bardzo ciężko walczy, tym bardziej nie mając amunicji. Nawet jak ją mamy, to jak powiedziałem, strzelanie jest dość nijakie, nie sprawiało za dużo przyjemności, więc ta walka w moim odczuciu bardzo, ale to bardzo zaniża ogólną jakość tego tworu. Więc tutaj mam nadzieję, że w tej wersji konsolowej zostanie to jak najbardziej dopieszczone, jak najbardziej poprawione. Ale jednym bardzo fajnym elementem, jeżeli chodzi o tę walkę, o strzelanie, o przeładowywanie broni, jest to, że mamy dwie opcje przeładowania broni. Jest to chyba pierwsza gra, w której ta mechanika ma miejsce, przynajmniej pierwsza gra, w której to zauważyłem. A otóż albo możemy sobie normalnie przeładować broń, że wiecie, zmieniamy magazynek, albo możemy wyrzucić z broni magazynek, który mamy aktualnie, czyli powiedzmy jak pistolet może mieć przykładowo 12 naboi, zostają nam nim 3 pociski, tak możemy ten magazynek wyrzucić, nasza postać go rzuca gdzieś tam na podłogę, na ziemię i włożyć nowy. I dopiero po tej akcji, po przeładowaniu tego pistoletu, tej broni, możemy ten magazynek z tymi trzema nabojami sobie podnieść. To jest naprawdę fajna mechanika. Ona bardzo fajnie wpływa na klimat tego survivalu, tego horroru. Aczkolwiek biorąc pod uwagę, jak irytująca starcia potrafią być w tym, już nawet w tym demku Daymare'a, boję się, że w pełnej wersji może to bardziej irytować niż ciekawić, niż bawić. Więc tak, to w sumie byłoby tyle, co miałem do powiedzenia o Daymarze, a przynajmniej o tym, co widziałem w wersji demonstracyjnej. Jak najbardziej zamierzam sobie wersję fizyczną PS4 zakupić w okolicach premiery, więc z pewnością jakiś materiał o tej grze się jeszcze pojawi. Aczkolwiek, no mówię, bardzo Was zachęcam, żebyście sobie sprawdzili tą wersję na Steamie. Ona jest darmowa, jak powiedziałem. Będziecie mogli sobie jakieś tam wstępne zdanie o tej grze wyrobić, czy w ogóle jest to coś, w czym widzicie jakikolwiek potencjał, co ma u Was jakiekolwiek szanse, żeby Was zaciekawić w pełnej wersji, czy interesujecie się tą wersją na konsolę. Ja uważam, że jeżeli tylko twórcy dopracują tą walkę jeszcze bardziej, jeżeli gra dostanie odpowiednią dawkę miłości, bardziej ją doszlifują, te wszystkie elementy, które tu zawodzą, to możemy nie tyle co jakąś mega dobrą grę dostać, co po prostu dostaniemy całkiem przyjemny tytuł, całkiem przyjemny straszak, horrorek mocno nawiązujący do Residenta, który możliwe, że na jakiejś promocji tam w okolicach 100 zł będzie się można zapoznać. Ale mówię, jak najbardziej warto sobie to demo sprawdzić, wyrobić jakąś wstępną opinię. Osobiście widzę w tej grze jeszcze jakiś potencjał, a bardzo kibicuję tej pudełkowej wersji. Zobaczymy, co z tego będzie. No ale co, możecie dać znać w komentarzu, co o tym materiale sądzicie, co o Daymarze sądzicie, czy mieliście okazję się z nim zapoznać, czy graliście w wersję demo, czy może nawet pełną wersję na Steamie sobie sprawdzaliście, bo jak powiedziałem wcześniej, pełna wersja na Steamie miała już premierę jakiś czas temu, więc możecie dać znać, czy ta gra w ogóle ma jakiś sens na konsoli, czy w ogóle jest sens portować na konsolę, czy również czekać tak jak ja, czy widzicie w tym jakiś potencjał. Mówię, komentarze są wasze, bardzo chętnie w jakąś dyskusję wejdę.
No a tak to co, jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co tworzę, to w opisie tego materiału jak najbardziej znajdziecie wszystkie niezbędne linki, czy jakiś Facebook, Instagram i tak dalej. A więc co, ja wam już bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Elo.